Siemaneczko, z tej strony Jakub, a tutaj, a tutaj przed wami kolejny filmik poradnikowy w moim wykonaniu na moim kanale. Tym razem zajmiemy się projektem o nazwie StarCraft Mass Recall. Czym jest ten projekt? Jakby wam to w skrócie powiedzieć? Grupa zapaleńców, czyli gorących fanów y, ogólnie całej marki StarCraft, postanowili na silniku dwójeczki, drugiej odsłony StarCrafta, przenieść wszystkie kampanie z oryginalnego pierwszego StarCrafta wraz z tymi wszystkimi y, kampaniami z dodatku oraz tymi z dema i kilkoma innymi. Muszę przyznać, że samo wykonanie robi naprawdę ogromne wrażenie, bo to nie jest tylko zwykłe przeniesienie jeden do jeden tych mapek z jedynki do dwójki, tylko zbudowanie od nowa wszystkiego na wzór y, kamp- kampań z jedynki. Zostały nakręcone y, nowe cutscenki, nowe tryby. W misjach, gdzie włamujemy się na przykład jako teranie, czyli jako ludzie, chyba Jim Raynor, w ty, tam chyba Jim Raynor był dowódcą tego włamu, do jakiegoś laboratorium, żeby wykraść dane, to twórcy tej modyfikacji dodali opcjonalny, czyli jak ktoś nie wie, dodatkowy tryb, w którym możemy zamienić strategię w, w F P S-a, czyli w strzelankę. No muszę przyznać, że naprawdę odjebali kawał dobrej roboty. A dlaczego może ktoś zapytać, yy, a dlaczego yy, w ogóle potrzebna taka operacja, żeby wiecie, przenosić jedyneczkę do, na silnik dwójeczki? No bo nie oszukujmy się, jedynka, no, dostała bardzo ładny i porządny remaster i graficzno-audio, no, graficzno-dźwiękowy, czyli audiowizualny, no ale nadal trąci myszką te przestarzałe mechaniki, że możemy tylko maksymalnie dwanaście jednostek, że nie możemy dużo rzeczy zautomatyzować, no i tak dalej, no i tak dalej. Więc tak, mod, sam mod, ten Mass Recall, składa się z takich dwóch części, chodzi o rdzeń moda. Oczywiście do każdej rzeczy będzie, będą linki w opisie oraz wersji językowej, którą każdą ściągamy osobno, czyli angielską, rosyjską, jakie tu są jeszcze? Polską, yy, niemiecką i tak dalej, i tak dalej. Koniec końców, my jeżeli chcemy sobie pograć w tą modyfikację, te mapy, te Mass Recall na, yy, po polsku, to będą nam potrzebne cztery pliki. Już wam prezentuję jakie. O-, odsunę stronę, bo będzie mi przeszkadzała.
Yy, ogólnie tak, w wielkim skrócie. Nasz będzie interesował ten folder, ten po prawej. I więc tak, mamy dwa pliki rdzeniowe modyfikacji, mamy angielską wersję oraz spolszczenie. Więc tak, mamy pobranego StarCrafta dwa, obojętnie czy macie tylko tą wersję darmową z kampanią yy, Skrzydła Wolności poświęconą Terran, czy macie cały pakiet, to nieważne. Ważne, że macie tego StarCrafta dwa pobranego i ściągniętego. Więc tak, więc tak. Otwieramy teraz yy, folder, yy, zapakowany folder yy, pierwszego rdzenia moda. Powinniśmy mieć coś takiego. Oczywiście przypominam, żeby takie typu foldery otwierać, potrzebujemy program do wypakowywania. siedem zip albo WinRAR. Ja jak zawsze wspominam, używam siedem zipa, no bo jest za darmo i kilku innych ciekawych rzeczy. Więc tak, mamy otwarty folder oraz musimy mieć otwarty y, folder z grą. Ja już sobie wszystko uszykowałem. Będziemy potrzebowali, z tego co pamiętam, będziemy musieli stworzyć dwa dodatkowe foldery w, w głównym folderze ze StarCraftem dwa. Pierwszym z nim będzie folder myapysy, a drugim będzie folder mods. I teraz tak, z tego folderu spakowanego S C M R mods przenosimy y, pliki z, z folderu mods tego pobranego y, pliku do folderu z grą. Przenosimy to, przeciągamy lub wypakowujemy, obojętnie. A ten StarCraft Mass Recall yy, to coś, to coś yy, przenosimy do folderu Maps. Do folderu Maps. To troszeczkę więcej zajmie. Następnie otwieramy kolejny pliczek, tym razem z asetami. Ponownie wchodzimy w głównym folderze StarCrafta dwa do folderu Mods i przenosimy całą zawartość. Troszeczkę to może potrwać, bo pliczek trochę ma. Gdy to się zrobi, uruchamiamy y, folder z angielską wersją i robimy tak samo. Znów otwieramy folder Mods i przenosimy zawartość do naszego folderu Mods w głównym folderze, gdzie znajduje się zainstalowany StarCraft dwa. Teraz, teraz przenosimy, do, się, przenosimy się do polskiej wersji. Wgrywamy spolszczenie. Uruchamiamy ten pliczek, ten, otwieramy ten folder i ponownie otwieramy folder mods, tu tak samo folder mods, przenosimy I zastępujemy, tak, zastępujemy wersję angielską wersją polską i ponownie znów klikamy na Maps, tu tak samo na Maps i przenosimy tą tutaj zawartość. I zapisujemy. Teraz będziemy uruchamiać modyfikacje, ale do tego będziemy potrzebowali kolejnego, y, powiedzmy, okienka z StarCraftem dwa, bo będziemy musieli wykonywać dosyć niewygodną rzecz, co bardzo nad tym ubolewam, ale niestety od wersji osiem tam ileś tego modu, no nie tworzy się skrót na pulpicie i w ogóle nie ma auto, wiecie, sta-, autoroomu, gdzie można uruchomić normalnie mod w cywilizowany sposób. Więc tak, otwieram mój Explorer, Explorer plików, ten komputer, w moim przypadku nowy dysk E, StarCraft dwa. Teraz w jednym wchodzimy w folder Maps, w StarCraft Mass Recall i będzie nam potrzebny ten pliczek, ten S C M R Camping Launcher. Dobra, ale to za chwilę. Teraz wracamy do tego drugiego otwartego folderu ze StarCraftem dwa. Otwieramy folder Support i szukamy jednej rzeczy. S C dwa S Switcher Exe. Tak. Tak, właśnie to, to nam będzie potrzebne. I teraz tak. Pliczek S C M R Camping Launcher przenosimy na S C dwa, no ten switcher i opuszczamy. I gra teraz nam powinna się włączyć z modem. No i jesteśmy. Uruchomiło się, mamy StarCrafta Mass Recall. Jak tutaj jest napisane, remake oryginalnych kampanii StarCraft i Brood War, ale także map dodatkowych, te związane z, yy, z D M-em, z i kilkoma fanowskimi mapami, kampaniami. Ale to jest yy, nieważne. Jak widzicie, mamy wszystkie sześć oryginalnych kampanii. Oczywiście, jeżeli wam się nie chce przechodzić, yy, przechodzić yy, każdej po kolei, tylko chcecie na przykład zacząć od Zergów albo od kampanii yy, Zjednoczonych Sił yy, Ziemskich z dodatku, to wchodzicie w opcje, opcje i tutaj macie odblokuj wszystkie misje. Robicie potwierdź I proszę, macie wszystko odblokowane. Tak samo możecie zablokować, jak widzicie. Oraz tu macie wszystkie takie rzeczy związane do własnej y, modyfikacji, dostosowania. Od interfre-, interfejsu, po grafiki. Po, tu widzicie, możecie sobie ustawić, że y, poszczególne jednostki mają y, specjalne modele, ale to jest, mm, to jak mówiłem, jest dla własnej interpretacji. Nawet możecie sobie muzykę, widzicie, wybrać. Tak samo z głosami. Możecie mieć yy, dźwięki z samego StarCrafta dwa, yy, z, albo z, z tego, dźwięki z, yy, z oryginalnego dubbingu StarCrafta jeden. Tak samo z modelami, czyli z tymi portretami, co jak się zaznacza, zaznacza jednostki. Widzicie, macie te mapy, na przykład co mówiłem, że yy, włączycie tryb strzelanki. Możecie sobie e, jakiś jeszcze podkręcony poziom trudności i tak dalej, i tak dalej. No i to chyba tyle. Na końcu wam y, pokażę pierwszą, y, w ogóle jak się prezentuje odnowiony filmik oraz pierwszą misję. Tak tylko na start, nie? Odpalamy rebę y, od początku, nie? Mi chodzi o ten filmik wprowadzający, ale samouczek sobie darujemy chyba. Nie wiem, czy on jest właśnie potrzebny. Ale zaraz się przekonamy. Ci, co chcą, mogą teraz przeczytać. To jest oryginalny tekst z jedynki. Tutaj nic nie było interpreto-, ten, ingerowane. Lewym klikacie, żeby pominąć. Teraz chyba będzie ten przerobiony filmik, nie? Nie. O, widzicie?
Witam na Marsarze, naczelniku.
Mamy po polsku oryginalny dubbing.
Na waszą prośbę przygotowaliśmy demonstrację uzbrojenia. Możemy do niej przystąpić w każdej chwili.
Możemy pominąć samouczek, tak jak było oryginalnie. Pominiemy, bo to takie tam pierdołowaty, zwyczajny samouczek w stylu zaznacz jednostek, jednostkę, jednostki, przybliż, oddal, kliknij lewym przyciskiem, żeby zaznaczyć, kliknij prawym, żeby poruszyć jednostką, kliknij B, żeby tam coś wybudować. No wiecie, taka podstawa podstawy. A ja bym chciał wam pokazać... Dobra. Yy, I tu patrzcie wam, jak pokażę, jak wygląda mapka. Będzie filmik? Ten, co chce? Tak, jest filmik. O, nareszcie. Oczywiście dla prawdziwych purystów jest też oryginalny filmik z StarCrafta jeden, ale tutaj chciałem wam zaprezentować właśnie ten filmik yy, na silniku dwójki. Jak został odwzorowany ten oryginalny na silniku dwójki. I Chyba się pomyliłem, nie jest to ten oryginalny, ten przerobiony filmik z intra, tylko specjalny, specjalne wprowadzenie dla misji pierwszej. I prawie wszystkie misje, prawie wszystkie misje mają coś takiego. I oprócz tego istnieje takie coś jak leksykon, który jak widzicie ładnie wszystko lore wam wyjaśnia, nie? Możecie sobie poczytać, bo naprawdę zostało to wykonane po mistrzowsku. Nawet jest takie coś, tylko to chyba musicie, tylko to musicie ustawić w opcjach, że macie, widzicie? Opisany, nie? Ekwipunek, słuchajcie, tą jednostkę. No i ta muza, nie? Ze StarCrafta. Ach, jak to uwielbiam. Ale dobra. Ogólnie, tak na koniec, w, w zakończeniu powiem wam, yy, że naprawdę wam polecam w to zagrać i to z kilku powodów. Po pierwsze, jest to klasyk strategii, więc jak uwielbiacie budować i szybkie napierdalanie wojskami na dużym skalę, no to to, to będzie dla was. Kolejnym powodem jest to, że StarCraft dwa jest za darmo i to też jest za darmo do pobrania, ta modyfikacja. Czyli możecie mieć całą oryginalną trylogię, pierwszą trylogię StarCrafta, drugą trylogię z pierwszego, z dodatku do StarCrafta jeden za darmo, ładnie spolszczone, nie musicie niczego kupować. StarCraft dwa nadal sam w sobie się dobrze broni, jest pięknie zrobiony, mechanicznie wszystko idealnie gra. No po prostu ta gra wciąga, jak lubicie strategię czasu rzeczywistego, czyli R T S-y, no to naprawdę gorąco wam polecam. A potem jak przejdziecie te wszystkie kampanie, to możecie tak z rozpędu odpalić yy, darmową kampanię, pierwszą kampanię, jedną z trzech StarCrafta dwa i wiecie, tak jednym ciągiem od samego początku fabuło za-, zapoznacie się i odpalacie drugą część, nie? Potem niestety do yy, kampanii z dwójki StarCrafta do Zergów i Protosów musicie dokupić, no ale te gry często są na jakichś promocjach, więc myślę, że to nie będzie problem. Więc tak, mam nadzieję, że się wam podobało. Z tej strony był Jakub, a to był filmik poradnikowy, w którym pokazywałem, jak zainstalować modyfikację StarCraft Mass Recall, czyli modyfikację, która przenosi całego StarCrafta jeden, a na pewno wszystkie kampanie i misje związane z nimi, Do StarCrafta dwa. Jeszcze raz dziękuję za poświęcony czas i widzimy się w następnym razem. Na